Czy modlić się we wspólnocie, czy też modlić się samemu? Tutaj dwa zdania Pana Jezusa. Jedno, gdzie dwóch albo trzech zbiera się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Oraz drugie, ty jeśli chcesz się modlić, nie trąb przed sobą, nie rób tego publicznie, idź do swojej izdebki i tam w ukryciu módl się do twojego Ojca, a Ojciec, który jest w niebie, odda tobie. Po prostu oba sposoby absolutnie dobre i oba sposoby mogą być dla nas źródłem prawdziwego, głębokiego spotkania z Panem Bogiem. To trochę zależy od naszej sytuacji, trochę zależy też od, powiedziałbym, takiej dziejowej historii. Czasami w historii trzeba ludziom przypominać o osobistej modlitwie, bo jakoś tak ciągle tylko się modlą razem. Popatrzcie na kościoły z lat osiemdziesiątych w Polsce budowane, gdzie wydawało się, że tylko mszę za ojczyznę się w nich odprawia, a już małej kaplicy do adoracji się tam nie znajdzie. A czasem wręcz przeciwnie, trzeba ludziom zindywidualizowanym, którzy chcą tylko medytować, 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 przypomnieć, że jest jeszcze wspólnota, w której żyje Chrystus. A więc i jedno, i drugie oczywiście. Jeżeli ktoś z Was po tym, co tu zobaczył, a także przy lekturze książki będzie miał jakieś pytania, to zapraszam. Napiszcie je w komentarzach albo napiszcie na adres, który tutaj się teraz ukazuje. Postaram się na nie odpowiedzieć, jeśli będę wiedział oczywiście.